Siema przyjacielu, witam cię bardzo serdecznie dzisiaj w trochę polowych warunkach, więc mam nadzieję, że wybaczycie brak kamerki, a zaczynamy od dosyć ciekawego klipu, no jednego z naprawdę <laughs> chyba bardziej interesujących w tym roku, gdzie możemy zobaczyć, że został zrobiony idealny taki flip, jak chodzi o właśnie ten pachołek. Gracz na tyle się rozkojarzył, że aż nawet tutaj zwrócił na niego uwagę i został zabity. Także zdarza się i tak. Mam nadzieję, że wy też macie jakieś ciekawe akcje, jak coś to możecie oczywiście podrzucać, a my już oczywiście lecimy z koksem. I na samym starcie warto nam powiedzieć, że amerykański producent i DJ, czyli Blink Prestin, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem, był na ostatnim imprezie widziany z takim oto i potężnym chainem, na którym była płyta z Counter-Strike'a z Xboxa 360, chyba 360. Tak czy siak wygląda to bardzo potężnie, no taka płyta to jakby na to nie patrzeć już sam w sobie jest dosyć rzadki przedmiot, to chyba nawet nie jest 360, to jest chyba ze zwykłego Xboxa, to już w ogóle tutaj dodaje wartości, no ale muszę przyznać, że ciekawy przedmiot, no i pytanie, czy chłop w ogóle wie, co ta gra, co to za gra. Jak wie, no to naprawdę dla niego wielki, wielki szacun. Kolejna sprawa to kwestia, o której informowałem w jednym z ostatnich filmów, możecie sobie przejść tam bardziej jakby przypatrzyłem się tej kwestii. Mianowicie już za kilka dni, dokładnie jakby na to nie patrzeć, to za 8-7 dni dostaniemy najprawdopodobniej update, jeżeli chodzi o tego Digla, a właściwie jak chodzi o ten limitowany przedmiot, który teraz mamy w zbrojowni. Co to będzie, w jakiej formie będzie, ciężko coś na ten temat więcej powiedzieć, ale najprawdopodobniej coś tutaj się zmieni, więc warto, żeby o tym pamiętać. No i być może się takowego Digla zaopatrzyć, gdyż jego wylecenie z tej zbrojowni być może z powodu jakiejś wzrostu wartości, ale ciężko na ten moment coś więcej powiedzieć. Jest też szansa, że Valve będzie to miało gdzieś i totalnie nic nie dostaniemy. Może być i tak. Stój przyjacielu, zatrzymaj się na sekundę, bo darmowa skrzynia na ciebie czeka. Możesz ją otwierać co 24 godziny, nie musisz nic wpłacać, po prostu wchodzisz, odbierasz. I przykładowo dzisiaj ja zgarniam coś za 8 groszy, ale może tobie się trafi taki kałach albo AWP albo M4. A gdzie takie cuda? Ano na CSGO Skinsie, czyli na mojej ulubionej stronie do otwierania skrzynek. Dosłownie co kilka godzin ludzie tu trafiają powalone przedmioty, więc jak chcesz zrobić ekwipunek swoich marzeń, to lepiej trafić nie mogłeś. Jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, to klikasz tutaj w plusik i wpisujesz kodzik fijako, który daje ci 10% bonusu do ładowania i 2 zł i 10 groszy, czyli darmową skrzynkę. Dokładnie tak, a my lecimy dalej. Co należy jeszcze powiedzieć, to to, że dochodzi do dosyć przełomowego momentu, a mianowicie 29 stycznia dojdzie do odbanowania Steela oraz Swaga, którzy dostali bana na 10 lat po tym, jak wybuchł cały skandal z iBuyPower i z ustawieniem, jakby powiedzieć, meczy przez nich, w związku z czym zobaczymy, czy w jakiś sposób powrócą. Jakby na to nie patrzę, 10 lat to jest mega, mega dużo. Jeżeli wtedy byli gdzieś tam nawet na szczycie, byli prosami, no to mam wrażenie, że przez ten czas gdzieś tam raz, że wiek, dwa, że skill mógł trochę odlecieć, więc jakoś nie widzę turbo potencjału na to, żeby wrócili, no ale być może cały czas tutaj trenowali, cały czas tutaj szlifowali i być może czymś nas zaskoczą. Zobaczymy. Raczej nie, ale myślę, że warto o tym po prostu wiedzieć. Warto również wiedzieć o tym, że na przestrzeni ostatniego roku market cap, czyli jakby wartość całego marketu Steam, zanotował wzrost o 28%, a właściwie o 810 milionów, jak to możemy tutaj zobaczyć, więc to bardzo, bardzo dużo. No jest to wzrost, jakby na to nie patrzeć, dosyć mocny. Zwróćmy uwagę, że w tym roku jakoś też nie było jakiejś potężnej hossy, potężnych wystrzałów na niektórych przedmiotach, w związku z czym z tej perspektywy patrząc jest naprawdę ciekawie. Mieliśmy dosyć dużą korektę, z którą się zmagaliśmy gdzieś tam na jesieni, w związku z czym warto też na to zwrócić uwagę.
Że tak to po prostu idzie w dobrą stronę, więc nic, tylko i wyłącznie się cieszyć. Tak samo jak można się cieszyć z turnieju, który ma miejsce na chwilę obecną, jest to Evelone Duo Cup. Tak, dobrze usłyszałeś, Duo Cup. Jest to turniej organizowany w CS-ie w dwójkach. To jest dosyć ciekawe, tak jakby wingman, powiedzmy to sobie. No bardziej takie turnieje znamy gdzieś tam z Fortnite'a, nie tyle co właśnie z CS-a, ale widzimy, że jest jakiś luźny turniej, gdzie między innymi za zabicie z noża można otrzymać 2,5 tysiąca dolarów i widzimy, niektórym się udało, między innymi Rolandowi, tutaj Ultimate'owi się to udało, więc szacun dla niego. MVP dostanie jeszcze 10 tysięcy dolarów, a możemy zobaczyć, że tak się rozkłada prize pool 120 tysięcy dolarów dla zwycięskiego duo, więc myślę, że nagroda naprawdę niczego sobie, bo wiecie, w takim sporcie, nazwijmy to sobie drużynowym, 5 na 5, no to pula nagród 120 tysięcy dolarów, czyli pula, główna nagroda w wysokości 120 tysięcy dolarów jest gdzieś tam spotykana, no ale jednak to się, wiecie, rozbija na całą organizację i tak dalej. A tutaj de facto się to rozbija na tą dwójkę, więc jest to naprawdę, naprawdę nie byle co, umówmy się. No i warto sobie powiedzieć, że ten turniej się nie zaczyna, właściwie już bardziej kończy. Możemy zwrócić uwagę na to, że już mamy w wielkim finale Team DM, zapytacie, kto to jest, otóż jest to Donk oraz Monz, jak to możemy zobaczyć. No i oni lecą dosyć, dosyć potężnie, jak to możemy tutaj zobaczyć. No rozwalają jak leci, rozwali Kyosuke i Baza. Kyosuke to jest ten, wiecie, wielki talent, który ma zastąpić Donka, według co po niektórych przynajmniej. W związku z czym zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Warto powiedzieć, że w tym turnieju brał udział również Simple, który właśnie przez owego Kyosuke i Baza został rozwalony, no bo inaczej tego nie można powiedzieć. 13-2, no to szanujmy się, tak? No i Simple grał z Perfecto, jakby staty nie najpotężniejsze. No ewidentnie coś tutaj nie poszło. Zobaczymy, kto do turnieju jeszcze dojdzie. Będzie grał team BK oraz XJ. To możemy sobie zobaczyć, że to jest Bas oraz Kyosuke oraz Xielo i Jamie. Zobaczymy, kto z nich przejdzie dalej. Bardzo ciekawy turniej. Ja osobiście mega się cieszę, że takie inicjatywy są organizowane, bo jednak fajnie, jak coś się tutaj, jakby na to nie patrzeć, rozgrywa więcej. Wiadomo, że jest to w kategorii showmeczek, to możemy zobaczyć, więc też nie traktujmy tego jako jakieś turbo profesjonalne spotkanie, ale jednak takie urozmaicenie po tych zwykłych turniejach, nazwijmy to sobie zwykłych 5 na 5, myślę, że jest czymś, czego ta scena zdecydowanie potrzebuje. Coś, co należy jeszcze powiedzieć, to tutaj już powoli community antycypuje i spodziewa się jakiegoś update'u. Z racji, że ostatni miał miejsce, jak to możemy zobaczyć, 19-20 grudnia, no to wypadałoby coś tutaj, żeby Valve nam ugotowało. Między innymi pokłosie też tego, że fajnie, żeby z tym Diglem coś się podziało. Między innymi ludzie też spekulują, że jest wiele tematów, które mogą zostać ogarnięte. Wśród nich chociażby zmiany, jak chodzi o map pool. Tutaj też takim małym hintem jest to, że Spongy właśnie wrzucił takiego tweeta, w którym generalnie, jakby na to nie patrzeć, błaga Valve, żeby jak najszybciej wymienili tą pulę map. No i Valve polajkowało ten post, więc z jednej strony mogli polajkować i mieć to gdzieś, a z drugiej strony być może już jest to jakaś wskazówka, że coś będzie na rzeczy i coś tutaj może się wydarzyć. Jest też szansa na oczywiście koniec promocji, w sensie nie, na początek promocji oczywiście, jak chodzi o Shanghai, w związku z czym jakiś taki update mógłby jak najbardziej za niedługo wchodzić i warto sobie oczywiście z tego zdać sprawę. Jest też temat oczywiście graffiti i tutaj też troszeczkę się podziało. Z tej perspektywy, że CS2 News zwrócił nam uwagę, że jest to jedyny klip z całego Majora, który Valve przekazało dalej. Sprawdziłem to i faktycznie.
Jest to post 15 grudnia, Counter-Strike is Unmatched, zdobył on 2 miliony zasięgu, więc naprawdę, naprawdę potężnie. Owszem, zdarzały się sytuacje, że tej CS w jakiś sposób retweetował, przekazywał dalej posty innych, ale tak, żeby sam siebie wrzucił jakieś demko, no tego jako tako nie mieliśmy. W związku z czym warto sobie zdać sprawę, że jest jedyne takie tutaj powiedzmy wideo wrzucone przez nich, więc myślę, że też ważne, żeby o tym wiedzieć i być może właśnie takowe gdzieś tam graffiti jakie się pojawia, w sensie to jest oczywiście to Coldir na Mirażu, ale być może coś w ten deseń zostanie również tutaj na Duście przez nas dodane. Więc zobaczymy, jak to się oczywiście dalej potoczy. Należy również powiedzieć o małej dramie z udziałem TorCS-a, czyli takiego ziomka, którego followuję na Twitterze i często przytaczam jakieś newsy, które on zapoda, bo zapodaje ciekawe. I można tutaj zauważyć, że chłop się generalnie nadział, gdyż wszedł w współpracę z GG Dropem, no i mieli razem zorganizować giveawaya. Giveaway się odbył, zostali nawet wyłonieni zwycięzcy, aczkolwiek to możemy zobaczyć od długiego, naprawdę długiego czasu, te nie ma w ogóle z nimi kontaktu, nie wysłali przedmiotów i chyba nie wyślą. W związku z czym nie polecam korzystać z GG Dropa, co zresztą mówi sam Tor. Także myślę, że też warto o tym wiedzieć i warto taką informację przekazać, że coś tam generalnie śmierdzi i nie warto się tam pchać. Natomiast warto sobie powiedzieć o wszystkich obecnie przeniesionych na ławkę albo wolnych agentach, jak chodzi o CS2. Jak możemy zobaczyć, lista jest naprawdę, naprawdę potężna. Mamy tutaj też Ralena, Kylara, Goofiego, Micha oczywiście. W związku z czym możemy zobaczyć, że tu jest naprawdę masa różnych ksywek znanych, no naprawdę z topowego CS-a, więc być może któreś to z nich zasilą jakieś topowe formacje. Należy również zwrócić uwagę, że ta lista została tutaj właśnie jeszcze zupdate'owana i zostały dodane kolejne polskie ksywki, więc naprawdę Polaków jest dużo dostępnych. Pytanie, czy któryś z nich zasili jakiś mocny team i czy będziemy mieli więcej gdzieś tam Polaków w topce CS-owej. Liczę szczerze, że tak, liczę, że któryś z nich tutaj trafi w dobre miejsce i że będzie mu tutaj się dobrze grało i że osiągnie jakieś sukcesy. Polska górą, wiadomo jak to jest, no nie? Warto również powiedzieć o bardzo ciekawym crafcie, który tutaj możemy zobaczyć, ziomek The Provable stworzył, a mianowicie jest to Glock Water Elemental, który wszyscy wiemy wygląda tak w CS-ie, a tak wygląda jego odtworzenie oczywiście in real life, w prawdziwym życiu. Wygląda to naprawdę nie byle jak, wygląda to naprawdę potężnie, bardzo mi się to podoba i myślę, że też warto zwrócić uwagę na takie inicjatywy ze strony community, bo jednak ktoś się postarał, pracę włożył i tak to się prezentuje. Dzięki za dzisiejszą obecność, mam nadzieję, że Wam się podobało, łapkę w górę proszę zostawić i widzimy się oczywiście już jutro. Trzymajcie się, strzała!